Centrum Usług Społecznych zastąpiło Ośrodek Pomocy Społecznej. Czy jest to tylko zmiana nazwy, czy też rewolucja w podejściu do usług społecznych? Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Wilczyńska i goszczę dzisiaj w Centrum Usług Społecznych w gabinecie pani dyrektor, pani Magdaleny Popłońskiej-Kowalskiej. Witam serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie.
Pytanie takie. Od 1 stycznia Centrum Usług Społecznych zastąpiło Ośrodek Pomocy Społecznej. Czy to tylko zmiana nazwy?
No nie. <laughs> Gdyby to była tylko zmiana nazwy, to byśmy w ogóle do tego nie przystępowali. Jeżeli chodzi o zmianę, to jest to wynik naszej długoletniej pracy. My tak naprawdę rozpoczęliśmy tutaj od 2020 roku już takie powolutkie zmiany. Maleńkimi kroczkami gdzieś szliśmy w kierunku innowacyjności, w kierunku otwarcia się na mieszkańców, w kierunku patrzenia też na potrzeby mieszkańców, ale także na zasoby i potencjały.
Mhm. Mhm.
No i ustawa z 2019 roku o Centrach Usług Społecznych dała taką możliwość, że ośrodki pomocy społecznej mogły się przekształcić. Żeby mogło to nastąpić, to musieliśmy bardzo mocno się przygotować do tej zmiany, bo nie chcieliśmy, żeby to była tylko zmiana szyldu.
Mhm. No właśnie, co się zmieniło w takim razie?
Przede wszystkim nie traktujemy systemu wsparcia w sposób selektywny, czyli
Do tej pory Ośrodek Pomocy Społecznej kojarzył się prawie wyłącznie z transferami, czyli zasiłek, wsparcie osoby w trudnej sytuacji społecznej.
tak. Tak, kojarzył się również z różnego rodzaju trudnościami, które przeżywają mieszkańcy, związane nie tylko z ubóstwem, ale także z różnego rodzaju kwestiami przemoc, uzależnienia, różnego rodzaju choroby, niepełnosprawności, trudności opiekuńczo-wychowawcze, różnego rodzaju trudności, wszelkiego rodzaju dysfunkcje.
Tak. Choroby też. Dysfunkcje wszelakie.
I ten katalog pomocowy, zgodnie z ustawą o pomocy społecznej, zamykał możliwość korzystania ze wsparcia innych osób, które nie borykają się z kwestią trudności finansowej, ale borykają się z różnego rodzaju innymi trudnościami.
Czyli Ośrodek Pomocy Społecznej był tak naprawdę wyłącznie dla osób jakby potrzebujących, tak?
No i stąd
Tego wsparcia takiego przez państwo, no bo to w ten sposób trzeba.
prawie i wyłącznie. Tak. Tak. Tak, jesteśmy jednostką gminną, samorządową.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o finansowanie nas, no to my jesteśmy w bardzo dużej mierze finansowani z dotacji właśnie zewnętrznych.
Dlatego, że też te wszystkie rodzaje transferów społecznych, socjalnych, te wszystkie kwestie związane z zasiłkami, my też tutaj obsługujemy całe zabezpieczenie społeczne, czyli kwestia związana z zasiłkami pielęgnacyjnymi, z dodatkami osłonowymi, więc ze słynnym węglem, który również realizowaliśmy, więc to jest bardzo taka duża, duża sfera. Jednak ta dostępność niestety ograniczona była ustawą o pomocy społecznej, która mówiła enumeratywnie, wymieniała, kto może skorzystać z naszej pomocy. Oczywiście my od 2020 roku staraliśmy się poszerzyć ten katalog, żeby jednak mieszkańcy mogli korzystać, czy to z pomocy psychologicznej, czy to z pomocy terapeutycznej. I tutaj też nie badaliśmy tej kwestii związanej z dochodem, tylko po prostu z trudnością. Czyli taka trudność się pojawiła.
Czyli potrzeba.
Potrzeba, po prostu potrzeba, która wymagała interwencji, czasami wsparcia, czasami interwencji nawet osób takich specjalistów. Natomiast ta ustawa i to przekształcenie nas w Centrum Usług Społecznych w ogóle otwiera magię, ponieważ otwiera coś, co się nazywa usługi społeczne.
Aha.
I jakby wychodzimy ze systemu tylko i wyłącznie pomocy społecznej, ale weszliśmy w system szeroko rozumianej polityki społecznej.
Czyli wsparcia.
Czyli tu i wsparcia, ale też takiego wsparcia odpowiedzialnego. To znaczy takiego, które patrzy na mieszkańców pod kątem nie tylko potrzeb, ale także zasobów i możliwości, a także pod takim kątem, żeby usługa społeczna poprawiała jakość życia. Sama kwestia,
Czyli jesteśmy już krok dalej, tak? Od zaspokajania tych najpilniejszych potrzeb już do rozwoju.
tak też mi się wydaje, też taka jest idea naszego centrum. Naszym hasłem jest jesteś w naszym centrum, czyli nie tylko pod kątem opiekuńczym i pod kątem takim wspierającym, i jak ja to mówię, gaszenia pożarów społecznych, tylko pod takim dużym kątem profilaktycznym, żeby usługi społeczne, które my będziemy proponować mieszkańcom, żeby one jednak poprawiały jakość życia i powodowały to, że mieszkańcy samodzielnie będą mogli rozwiązywać różnego rodzaju swoje trudności, ale także zdrowotne, także społeczne, także różnego rodzaju kwestie związane z normalnym, codziennym funkcjonowaniem. Dlatego też te usługi społeczne, w związku z tym, że jesteśmy w Centrum Usług Społecznych, że przekształciliśmy się, to pracujemy na dwóch ustawach, czyli pracujemy na ustawie o pomocy społecznej, czyli my realizujemy nadal ten system wsparcia dla osób, które wymagają tego, ale poszerzamy katalog naszych działań, naszych usług na szerszą, tak naprawdę dla wszystkich mieszkańców jesteśmy. Tutaj nie ma Żadnych ograniczeń po prostu tutaj w tym momencie nie ma.
Okej, to co nowego już się zadziało w związku z tym?
Jesteśmy w procesie procedur, <laughs> tak by można to było określić, bo też muszę powiedzieć, że udało nam się przekształcić Ośrodek Pomocy Społecznej w CUS dzięki dofinansowaniu z Unii Europejskiej. My takie dofinansowanie otrzymaliśmy, gmina otrzymała w wysokości 2,5 miliona, po to właśnie, żeby móc przejść te wszystkie kwestie związane z uruchomieniem nowych usług. Jesteśmy w procesie procedur. Z diagnozy, którą wykonaliśmy w ubiegłym roku, bardzo pogłębiona diagnoza tutaj była różnego rodzaju kwestii.
Proszę opowiedzieć chociaż kilka zdań.
O diagnozie? Okej. Diagnoza przebiegała przez okres 3 miesięcy, czyli to była taka naprawdę duża, duża diagnoza była przeprowadzana, ale nie badaliśmy tutaj takich kwestii, czego mieszkańcy oczekują, tylko badaliśmy kwestię, co warto zrobić, żeby poprawiać jakość życia. I tutaj nam pojawiły się takie elementy jak fizjoterapia, jak psychiatria dziecięca, jak psycholog dla dzieci i młodzieży, jak kwestia zabezpieczenia w ogóle rodzin, zdrowy tryb życia nam się pojawił. No i ta diagnoza stanowiła podstawę do utworzenia programu usług społecznych. Taki program usług społecznych Rada Gminy przyjęła. Więc mamy program usług społecznych, który określa nasze 4 takie projektowe, można by powiedzieć, usługi, filary.
Filary.
Pierwszy to jest psychiatria dla dzieci i młodzieży, drugi fizjoterapia w miejscu zamieszkania, czyli fizjoterapeuta będzie dojeżdżał do miejsca zamieszkania.
Wspaniale.
Kwestia zabezpieczenia zdrowego trybu życia i tutaj mamy kwestię treningów personalnych, kwestię diety, kwestię spotkań z dietetykiem, kwestię coachów motywacyjnych, tak? Więc mamy taki szeroki obszar.
Szeroko.
No i czwarty obszar to jest obszar związany z rodziną i tutaj mamy też takie wsparcie i propozycje dla mieszkańców związane właśnie z rozwojem, może nie z rozwojem, ze wzmacnianiem więzi rodzinnych, z budowaniem relacji w rodzinie, ze wzmacnianiem pozycji taty, pozycji mamy w rodzinie, więc też taki cały kompleks, pakiet taki będziemy proponować.
Czy ten pakiet już jest rozwijany, już są te usługi, że tak powiem, oferowane, czy nadal to jest faza projektowa?
Faza projektowa już nam się zakończyła, ponieważ już mamy to określone, że takie usługi będą. Natomiast niestety w związku z tym, że wymaga to przeprowadzenia prawa zamówień publicznych i całej procedury, więc jesteśmy na końcówce już wyłaniania psychiatry, na końcówce wyłaniania fizjoterapeutów. Mamy wyłonionego już psychologa, także myślę, że od przyszłego tygodnia psycholog dla dzieci i młodzieży rusza i ogłaszamy konkurs. I tutaj bardzo jestem z tego zadowolona i też cieszę się, bo to też będzie taka innowacja.
I chcemy, żeby usługi społeczne były realizowane przez organizacje pozarządowe.
Super.
Czyli chcemy, żeby pakiety usługowe, czyli pakiety związane ze zdrowym trybem życia i z pakietem rodzinnym były realizowane przez organizacje pozarządowe w trybie konkursowym. Więc otwieramy konkurs, mamy nadzieję, tak, myślę, że jutro, pojutrze będzie konkurs już ogłoszony, więc otwieramy ten konkurs dla organizacji pozarządowych.
Już? Ojej.
Chcemy też wypromować organizacje pozarządowe. Naszym celem też jest pobudzanie takiej aktywności obywatelskiej i tego, żeby faktycznie zakładać organizacje pozarządowe, żeby realizować różnego rodzaju takie działania.
Mam w planach.
Cudownie, no to tym bardziej się cieszę. Też chcemy dać trochę poczucia bezpieczeństwa organizacjom pozarządowym. Chcemy też, żeby one nauczyły się, w jaki sposób realizować usługi opiekuńcze. Oczywiście będziemy dla nich wsparciem. Mamy naprawdę specjalistów, jeżeli chodzi o takie wsparcie związane z budowaniem społeczeństwa obywatelskiego. No ale też tym CUS-em i tymi usługami chcemy wiele zaproponować i wiele uszyć. Natomiast na miarę gminy Dopiewo wszystko.
Mam wrażenie, że to będzie jedna z tych instytucji gminnych, która będzie bardzo mocno łączyć ludzi.
Też celem Centrum Usług Społecznych jest koordynacja usług społecznych, które są już w gminie. Dlatego też pracujemy modelem organizowania społeczności lokalnej, czyli mamy ludzi, którzy mocno osadzają się w społecznościach lokalnych i tam badają nie tylko potrzeby, ale także zasoby, potencjały i możliwości. Bo my chcemy zrobić w ten sposób.
Byłam na pierwszym chyba waszym szkoleniu właśnie.
Tak. Chcemy też...
Kuba i Ania.
Kuba i Ania i jeszcze teraz Magdalena doszła, także jest ich w trójkę, są w trójkę.
Jest jeszcze, no tak.
Natomiast naszym celem jest skoordynowanie usług, nie zastępowanie, nie podbieranie nikomu usług społecznych, ale skoordynowanie, absolutnie nie konkurencja, tylko partnerstwo.
Nie konkurencja, współpraca i partnerstwo.
I partnerstwo i też naszym celem jest to, że jak do nas przyjdzie mieszkaniec, to nie otrzyma tylko pakietu usług, które my oferujemy, ale otrzyma informację, gdzie jeszcze może skorzystać na terenie gminy z różnego rodzaju innych działań, które są podejmowane.
Czyli trochę dajecie też wędkę.
No, naszym celem jest tak naprawdę nie dawanie ryby, tylko dawanie wędki i też chcemy, żeby ta informacja była faktycznie przede wszystkim rzetelna, żeby ona była aktualna i żeby też mieszkaniec miał prawo wyboru. Jeżeli potrzebuje fizjoterapii, to zawsze mamy tutaj też dwóch koordynatorów indywidualnych planów usług społecznych, czyli to będą osoby, które będą też mówiły, a może jeszcze coś potrzeba. Jeszcze mamy na przykład usługi opiekuńcze, a może potrzeba jogi, którą realizuje organizacja pozarządowa, na przykład w Skórzewie, czy w Dąbrówce, czy w Palędziu, na przykład w Palędziu.
Palędziu.
Więc tutaj też chodzi o to, żeby była transparentność tego wszystkiego, dostępność przede wszystkim, bo zasadą centrum jest powszechność w usługach, więc tutaj my nie chcemy selektywności. Natomiast ja cały czas to podkreślam i podkreślam to od 4 lat, jak tutaj jestem, że to nie jest konkurencyjność, to nie jest wydzieranie sobie Beneficjenta, ale to jest łączenie zasobów, łączenie potencjałów, budowanie partnerstwa takiego lokalnego, wzajemnego, wspólnego, bo my wszyscy, jak tutaj jesteśmy i wszyscy reprezentujemy jednostki, to my pracujemy też nie tylko dla mieszkańców, ale z mieszkańcem i też powinniśmy z nim pracować, powinniśmy słuchać mieszkańca, powinniśmy odpowiadać nie tylko na jego potrzeby, ale też wspólnie z nim może marzenia realizować. Dlaczego nie? Więc ten CUS to naprawdę nie jest tylko kwestia zmiany nazwy. My też mocno wewnętrznie się zmieniliśmy, mocno zainwestowaliśmy w siebie. Wszyscy pracownicy są przeszkoleni, wszyscy pracownicy wiedzą, czym jest CUS, sami tworzyli logo, sami tworzyli kolorystykę na takich specjalnych warsztatach design thinking, więc to wszystko tak... Ja mam takie poczucie, że długo się do tej zmiany przygotowywaliśmy. Teraz jesteśmy trochę w chaosie, bo to wiadomo, jak to bywa, jeżeli zmienia się
Już chyba nie. Dużo się zmienia.
działanie jednostki. Tak.
Czyli jednak rewolucja.
Tak, ktoś mi kiedyś powiedział, że to powinna być ewolucja, ale ja myślę, że jesteśmy już na takim etapie, że to powinna być jednak rewolucja, ale też ta rewolucja sama się nie dzieje, bo to jest po pierwsze radni, którzy zaakceptowali, podjęli tą uchwałę, bez nich tego by nie było. Po drugie otwartość całego urzędu, ale przede wszystkim mój zespół. To jest moja siła, ja sama to bym mogła sobie tylko pomarzyć i być w sferze marzeń. Natomiast to jest sztab ludzi, sztab profesjonalistów, którzy są gotowi na zmiany, którzy przechodzą tą zmianę, a zmiana nie jest łatwa, bo zmiana też boli.
Tak.
Więc zmiana nie jest łatwa.
Rozumiem, że CUS nie będzie właśnie zamkniętą jednostką czy instytucją. Z tego, co Pani mówi, to cały czas będzie się zmieniał, cały czas będzie się rozwijał, czyli XXI wiek i dalej.
Bardzo bym tego chciała, <laughs> żeby tak było, ale też otwieramy miejsce tutaj w Dopiewie dla mieszkańców, naszą taką filię CUS-u trochę na dworcu w Dopiewie, gdzie już jest otwarte i tam przyjmują specjaliści, tam przyjmują wszystkie osoby, które udzielają takiego wsparcia psychologicznego.
No, super, kiedy? Już.
Tam znajdziemy jeszcze psychiatra, jest gabinet 1, tam bez szaleństwa jest gabinet 1, ale też kierujemy ruchem, tak, żeby to nie było takiej sytuacji, że ludzie gdzieś czekają, że jakaś jest trudność.
Czyli tam będą gabinety. Okej. Ale aha.
I to jest miejsce neutralne też, tak, to jest miejsce neutralne. My też walczymy, jakby bardzo mocno chcemy zmieniać wizerunek. My już nie jesteśmy, jak do nas ktoś mówi opieka, no absolutnie nie. My jesteśmy już teraz faktycznie Centrum Usług Społecznych, chcemy być otwarci, więc dlatego też nowe pomieszczenia. Liczymy na to, że może w kolejnych latach kolejne miejsca gdzieś tam otworzymy dla mieszkańców.
A jakie miejsca macie na
Znaczy, no, ja myślę, że bardzo dużym zasobem i potencjałem są nasze świetlice wiejskie, które my mamy na terenie gminy i tam już hula, muszę powiedzieć, bo tam hulają mobilne kluby seniora.
Mhm.
Tam my wychodzimy do mieszkańców, że nie muszą jechać do naszego klubu stacjonarnego w Konarzewie.
No ale to tak, no to jest w Konarzewie, w Gołuskach i Dąbrowie.
To mamy, tak, mamy Konarzewo, mamy Gołuski, mamy Dąbrowa. Jeszcze Zakrzewo mamy.
I Zakrzewo.
Jeszcze mamy Zakrzewo, tak, jeszcze w parafii mamy.
O, zaczęło działać, super. A, w parafii.
Tak, mamy Zakrzewo w parafii, więc to powolutku, powolutku pączkuje. Świetlica w Dąbrowie, która żyje, tam się cały czas coś dzieje, tam mamy klub rodzinny, gdzie się odbywają zajęcia sensoryczne dla dzieci.
Żyje.
Oczywiście to jest też tak, że moim marzeniem byłoby dostępność dla wszystkich mieszkańców, ale wiadomo, trzeba szyć tak, na ile materiału w tym momencie zostaje. Ja też chcę powiedzieć, że te usługi, które my będziemy oferować, będą usługami częściowo współodpłatnymi. W związku z tym też trzeba będzie za nie częściowo mieszkaniec będzie musiał za nie po prostu zapłacić, tak?
Mhm.
Ale to też chodzi o to, żeby była ta powszechność, tak? Jedne osoby chcą zapłacić, inne osoby nie. Jeżeli kogoś nie stać i ma różnego rodzaju trudności, to też oferujemy inne usługi, takie w trybie bezpłatności. Ale tak jak mówię, chcemy być nowoczesni, chcemy być innowacyjni, więc nie jest nas dużo w całej Polsce takich przekształconych ośrodków pomocy społecznej w CUS-y.
Nie?
W tej edycji w Wielkopolsce przekształciliśmy się w szóstkę. Także jesteśmy tylko 6 OPS-ów, które się przekształciłyśmy. 3 działają w pierwszym rozdaniu, także nie jest nas wielu.
Mhm.
W całej Polsce jest to około 60 paru, więc
To jest garstka.
to jest garstka, to jest garstka. Ale też myślę, że osoby, które dokonują takich przekształceń albo które myślą o takim przekształceniu, no to ja nie wiem, że to są osoby innowacyjne, ale trzeba patrzeć też, że system pomocy społecznej w Polsce nie jest już systemem sprzed 20 lat. To mamy zupełnie inne osoby, zupełnie innych mieszkańców, zupełnie inne potrzeby.
Nasza gmina przez ostatnie 20 lat zmieniła się radykalnie.
Oczywiście, a nie tylko infrastrukturalnie, ale też mocno społecznie.
Bardzo mocno.
Dlatego też jako ostatnie wybory, ale też diagnoza nam to mocno pokazała.
I to też pokazały ostatnie wybory.
Diagnoza nam też pokazała, jakie są oczekiwania mieszkańców, czego oczekują. Tutaj nie chodzi o transfer socjalny, tutaj nie chodzi o transfer finansowy, tutaj chodzi o poczucie bezpieczeństwa, chodzi o rozwój pasji, o angażowanie się w życie społeczne. Dlatego też chcemy pobudzić trochę tą obywatelskość i chcemy też wzmocnić tą obywatelskość, bo ona u nas w gminie jest, tak?
Jest ogromna.
Co pokazały?
Organizacji pozarządowych jest, no, jeszcze nie liczyłam, kiedyś liczyłam i byłam zaskoczona, no nie wiem, z 10 lat temu to było ponad 100 organizacji.
Tak, tak.
Dzisiaj myślę, że tego jest jeszcze więcej.
Musimy pamiętać właśnie o tym, że przez ostatnie właśnie 20 lat gmina potroiła jak nie więcej ilość mieszkańców. I to są osoby najczęściej w średnim wieku lub młodsze na ten moment.
Tak. Tak, tak.
Ale za chwilę ta struktura społeczna też się zmieni.
Mhm. Też się zmieni, bo zmienia się demografia. W całym świecie mamy przecież wiek silverowy, tak mówią, tak?
No właśnie.
Czas silverowy, więc też się zmienia. Jeżeli chodzi o kwestie związane z seniorami, no to tutaj wydaje mi się, że zabezpieczamy te potrzeby senioralne. Oczywiście apetyt zawsze jest na więcej, to jest oczywiste. Natomiast w centrum naszej uwagi w tym roku jest młodzież.
To jest, uważam, że ten kawałek naszej społeczności jest kompletnie zaniedbany.
Chcemy zadbać o młodzież. Dlatego chcemy wyjść z taką propozycją.
Zaorany, bym powiedziała wręcz.
Przede wszystkim chcemy porozmawiać z młodzieżą, bo to oni tak naprawdę będą kreatorami tego, co się będzie działo. Chcemy uruchomić też kwestie związane z wolontariatem, czyli te wszystkie obszary związane z takimi działaniami wspierającymi, grupy samopomocowe, grupy takie wsparcia.
Świetnie.
Już gdzieś słyszałam, że takie grupy gdzieś tam się dzieją, już wykonałam telefon, już zaoferowałam też swoje wsparcie. Ale tak jak mówię, no, chcemy być otwarci na wszystkich, dla wszystkich i ze wszystkimi. Bo naszą zasadą jest nie pracować dla człowieka, ale z człowiekiem. Tutaj mamy taką trochę zmianę wektora. Nie chcemy tylko być dawcą, ale też chcemy brać, czyli chcemy brać te zasoby, potencjały, chcemy na nich bazować, chcemy też kreować tą lokalną politykę społeczną tutaj w naszej gminie, bo możliwości są ogromne, ludzie są bardzo mądrzy, bardzo otwarci, bardzo też chcą podejmowania takich działań. No więc teraz tylko trzeba po prostu się otworzyć.
Z doświadczenia wiem, że 2 plus 2 może równać się 5. Naprawdę.
Oczywiście efekt synergii zawsze i wszędzie, więc też tak uważam. Natomiast tak jak mówię, ta zmiana to nie tylko zmiana szyldu. Oczywiście trochę trzeba poczekać, bo my się też dopiero rozkręcamy, dopiero od stycznia, więc dopiero mamy tak naprawdę 4 pełne miesiące pracy. Ale tak jak mówię, no, wszystko gdzieś tam mamy zaplanowane, jesteśmy w takim procesie, bo to też myślę, że to jest taki bardzo duży proces zmiany. Jak on długo będzie trwał, tak też mi się niektórzy pytają. Jak to długo będzie trwało ten proces zmiany? Ja mówię, nie wiem.
Ja myślę, że to będzie nieustanna zmiana. Mam nadzieję, że tak będzie.
Permanentna. Ja też mam taką nadzieję, że to będzie permanentna zmiana. No, czego sobie i chyba wszystkim życzę, <laughs> żeby tak po prostu było.
Ja też życzę absolutnie dobrego klimatu społecznego, bo myślę, że wsparcie ludzi i tych na górze, i tych na dole Wam się bardzo, bardzo przyda.
W razie czego chętna jestem do współpracy i do pomocy i działajmy razem, bo to jest
Super. Ja też tak uważam, że tylko działajmy razem, natomiast muszę powiedzieć, że już o nas słychać troszkę, bo zaczęły się odzywać różnego rodzaju organizacje pozarządowe i mówią, a może coś razem zrobimy, a mamy taki fajny pomysł, a teraz, a może takie coś zrobimy.
bardzo ważne.
Wczoraj też bardzo konstruktywna rozmowa była z panią Joanną Prażmowską, tak? Jeżeli chodzi o Dąbrówkę, już oczywiście kolejne pomysły się gdzieś tam zrodziły właśnie wokół może jakiegoś tam poszerzenia, budowania lokalnych partnerstw, więc to wszystko gdzieś zaczyna fajnie działać, a to tylko serce rośnie, tak moje i całej załogi, więc tylko sobie tego życzyć.
Super. Super. Tak, tak.
My jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju pomysły, co też pokazały inicjatywy oddolne, inicjatywy lokalne.
Mhm. Świetna inicjatywa. Będą w tym roku?
Będą, oczywiście, że będą w tym roku, natomiast jesteśmy teraz na etapie trochę zmiany regulaminu, dlatego że nam troszkę trzeba było zmienić ten regulamin, ale w pracy nad regulaminem pracują też mieszkańcy.
A kiedy?
W związku z tym to nie jest tak, że my tylko z naszej perspektywy, ale też będziemy konsultujemy, wspólnie jest ustalane z tymi osobami, które już realizowały, co tam trzeba poprawić, no bo jeżeli ktoś coś robi pierwszy raz, nikt nie jest alfą i omegą.
Mhm. Mhm.
Uczmy się na błędach, wyciągajmy wnioski z tego konstruktywne, więc też zmieniamy ten regulamin, ale tak będą inicjatywy oddolne, więc cieszę się też bardzo, że będą te inicjatywy.
Czekamy. Fantastyczne to było. Pierwszy raz od naprawdę wielu lat wyszliście do ludzi, mówię generalnie urząd, wszystkie instytucje, bo do tej pory trzeba było być organizacją społeczną, trzeba było napisać megaprojekt, a to było tak bardzo blisko ludzi, tak mocno poruszyliście i daliście wiarę tym projektem, że się da.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Naprawdę trzymam też mocno kciuki za niego i za, no w każdym roku myślę, że <laughs> coś takiego powinno być. I proszę zobaczyć, jak wiele z tych inicjatyw ciągle żyje.
Tak, na przykład, tak.
Swoim życiem już zupełnie, na przykład Aktywne Mamy.
No to jest w ogóle fenomen po prostu, jeżeli chodzi o takie różnego rodzaju działania.
No.
Ale też młodzież doskonale się przecież pobudziła, posprzątali lasy palencko-zakrzewskie w ramach tej inicjatywy oddolnej.
Mhm.
No było mnóstwo takich, pikniki, Dopiewiec, tak. My przy tej okazji w Palendzie przecież, no więc to Gołuski rewelacja, no więc to wszystko tak wszystko pobudziło, tak, tak jakby fajnie, bo to się tak pobudziło.
No u nas w Palendzie był gigantyczny festyn. Nie no, wszystko co się działo, no dokładnie, no. Bardzo tego brakowało i bardzo dobrze to zrobiliście.
Tak, tak.
Także czekamy na kolejne edycje i na kolejne podobne strzały w dziesiątkę.
Będą.
Naprawdę, mocno trzymam kciuki i bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Powodzenia.
Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.